przychować i jeżeli mamy smutny, deszczowy, w środku płaczący dzień, możemy wyciągnąć radość, popodziwiać, troszeczkę powąchać i schować z powrotem. Czyli gdzie mieszka radość? Radość mieszka w sercu. W zasadzie w sercu mieszka każda emocja, ponieważ element ognia to jest królestwo emocji i narząd yin to serce. Co to oznacza każda emocja? Każda to radość, zamartwianie i zmartwienie, smutek, strach, gniew, wściekłość i wszystkie emocje, które możemy sobie wymyślić, mieszkają w tym sercu. Ale każda emocja jest zdrowa, tylko musi być odpuszczona, musi być transparentna, odczuwamy, czas mija i emocji nie ma i tylko radość ma w tym sercu pozostać na długo. A skąd bierzemy radość, żeby tam zamieszkała w sercu, gdzie będziemy ją podlewać i głaskać, żeby ona wzrastała i się powiększała i żeby można było taką radością się dzielić. Jak myślicie? No właśnie, z miłości, z miłości do dzieci, z miłości do mężów, do przyjaciół, z miłości do świata, ze wspólnego obcowania, ze wspólnych posiłków, siedzenia przy ognisku, a jeżeli nie, to przy świeczce, z czegoś, co nam sprawia przyjemność, z własnych inspiracji. Wtedy jak się budzimy, uśmiechamy się do siebie i w środku mówimy, ale będzie fantastyczny dzień i idziemy na tą przygodę i wiemy, że co by nas nie spotkało, to będzie tylko radosny i dobry. No dobrze, a jeżeli mamy smutne czasy, jeżeli mamy zły okres, jeżeli umierają nam zwierzątka, jeżeli tracimy bliskich, jeżeli ktoś choruje, to jak można być radosnym? Tak, ale jeżeli my sobie wytłumaczymy, że to jest tymczasowe, że nas to spotyka, ale to minie, że my wytrwamy, że będziemy bardziej doskonali, że my się zahartujemy w tej walce z niesprawiedliwością, to radość wróci i delikatnie, delikatnie zapuka do naszego serca. I wtedy musimy otworzyć drzwi naszego serca i powiedzieć: radość, tak długo na ciebie czekałem, czekałem. Nie wiem, czy się zgadzacie, natomiast ja uważam, posiadać radość własną i okazywać radość i dzielić się radością, to jest tak, jak dzielić się miłością. To jest dla każdego bardzo osobiste i jest to nasze wspólne. I jeżeli ja mam radość i ty masz radość i my się dzielimy, to to nie jest tak, jak jeden plus jeden równa się dwa, tylko jak jeden plus jeden równa się dziesięć. Więc nie wiem, czy się zgadzacie. Napiszcie, czy odczuwacie radość, skąd czerpiecie radość, jak wasza radość wygląda, co wam sprawia największą przyjemność. Podzielcie się. Ja życzę udanej soboty i fantastycznej niedzieli. A niedługo będziemy rozmawiać na Instagramie Helenki Olearskiej. Będziemy rozmawiać, jak wprowadzać zmiany całą rodziną, jeżeli nie wszyscy się zgadzają. Do zobaczenia, bądźcie zdrowi na ścieżkach zdrowia. Wiktoria Zwinczewska, lekarka i akupunkturzystka.